Witajcie w kolejnym odcinku pod tytułem Kasety wideo. Oto, proszę Państwa, tutaj cały zestaw kaset wideo, które znalazłem parę dni temu pod śmietnikiem. Władca Pierścieni. No, to se poogląda. Reakcja łańcuchowa, Demony wojny, Sens, Pol, Sens, USA. Gwiazdka u Disneya. Troszkę mokre są. <clears throat> Fantazja. Tom Cruise, Ostatni Samuraj. Krótki przegląd robimy, co tu mamy. Jack Stone. Jack Stone, to jest fajne. Con Air, słynny. Słynny przebój filmowy. Piraci z Karaibów. Klątwa Czarnej Perły. Mega.
Masz tu torbę.
Puchatek zaprasza.
Co?
Cicho nagrywam odcinek na wojny śmietnikowe. Natura nie zna litości, gniew oceanu. To ładnie. Już to jakoś tak równo, równo ładuj. Wyprawa nad wielką wodę, pradawny ląd. Władca Pierścieni, drużyna pierścienia, widzisz? Jaki będziesz miał? Kochany Miki. Planeta Skarbów, Walt Disney Classics. Gwiazdka u Disneya. To już było. Piraci z Karaibów. To już było. Utrząchaj tam. Tu się nie pomieści. Tutaj przy maniery. Dobre maniery, Kubusiowe opowieści. Bardzo dużo bajek. Prosiaczek, Kubusia Puchatka, niezwykła przygoda. Będziesz oglądał też bajki? Przyjaciele. Co?
Potrzebne.
Potrzebne ci bajki?
Wszystkie potrzebne.
Teraz to chyba na DVD wszystko jest. Nie? To nowe szaty króla Salomona, Herkules, Pokemony, turniej walki.
Same bajki.
Kubusia, czarodziejski świat Kubusia. Walt Disney, bliskie kaczątko. Brzydkie. Bliskie.
A jakieś półki miałeś mieć metalowe.
Cicho. Cicho, tam nagrywam odcinek, przecież mówiłem.
Jaki odcinek?
Na YouTube Wojny śmietnikowe. Dumbo Classic. Półki metalowe to będę miał jutro. Chcesz?
Ja nie chcę, tylko matka chce.
Dobra. Co tu mam? Oglądaj ta i podziwiaj ta. Oglądaj ta i podziwiaj ta. I oto elektromobilność po polsku, czyli
Co tam masz jeszcze?
taki kabel. Chcesz?
No, taki mam. Podobny.
To będziesz miał dwa.
A to? Co to jest?
Przegródki na pastylki.
Co to jest?
Przegródki na pastylki.
Jakie pastylki?
Jak ktoś dużo obala pastylek codziennie, to ma takie przegródki.
Dobra. To
Zanieś tam do klatki.
nie do klatki, tylko muszę do domu zawieźć.
To do domu. Nie dasz rady.
Dam radę, dam. Co jeszcze masz? Nic? To zawiozę to do domu i przyjdę po ten samochód.
Dobrze.
Tak?